Witam Was. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny film, kolejny przepis. Ktoś zadał ciekawe pytanie ostatnio. <clears throat> Czy można zrobić z wyciskarki placki ziemniaczane? Tak mnie to zaintrygowało, że jak wiecie, ja już dawno nie jem żadnych ziemniaków, takich przynajmniej tych białych. Czasu do czasu zjem batata, ale z batatów też by można było zrobić, ale postanowiłem to sprawdzić i kupiliśmy fioletowe ziemniaki. To są te takie ziemniaki, można powiedzieć, bardziej pierwotne niż te żółte. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy w każdym razie fioletowe ziemniaki, obieramy i zaczynamy pracę z wyciskarką. Zobaczymy, czy wyjdą nam placki ziemniaczane z wyciskarki. Może być ciekawie. Dobra, tu jest nasza maszyna, tylko najpierw ją troszeczkę przebuduję, bo mam tutaj sito do soków, a nie będę używał sita do soków, także te wyciągamy i ładuję sito, które używałem do lodów. Także to zamknięte sito, bez niczego. Także robię bezpośrednio z tym. To sobie ustawimy na, załóżmy na 2 tym razem. No, 2,5 damy, żeby je troszeczkę tak przemieliło lepiej. Dobra, no to odpalamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy nasze ziemniaki już pokrane ładnie, ułożone i ładujemy je. O, zapomniałem czegoś podłożyć. <laughs> Ojej. <laughs> Wypadek na wizji. No, takie rzeczy też się mogą zdarzyć. <laughs> To mówią, tylko żywemu się zdarzy. Dobra, podkładamy kubek i jedziemy dalej. Z tego, co widzę, co masa tutaj wychodzi, to wygląda to ok. Nie można się przyczepić.
Dobra, ja tu będę dalej je mielił, resztę, bo nie będziemy przeciągać całego filmu i widzimy się za chwilkę, jak będzie wszystko przemielone. Dobra, mamy wszystko przerobione, ziemniaczki. Także to jest gotowe. Tu można pompką jeszcze popompować, jak chcemy resztę tego soku, bo tu się trochę zebrało, bo to jest zamknięte sito, ale to tam nie przeszkadza, bo ja prawdopodobnie nie będę potrzebować dużo tego soku. Także to może nawet i lepiej, że on się tam fajnie zebrał, bo przez to nie trzeba będzie tyle mąki tutaj wrzucić. Ale a propos mąki, jak wiecie, ja nie używam mąki pszennej, także zaraz będzie ciekawie. <laughs> Dobra, tutaj mamy naszą masę. Teraz będziemy potrzebowali jajka. Tutaj mamy 5 jajek, takich typowo wiejskich. Najlepiej jakby jeszcze były troszeczkę obsrane. To są wtedy idealne. <laughs> Także to najpierw będziemy sobie tutaj wbijać te jajka i za chwilę widzimy się dalej. Ale te jajka to tak wbiję. Jak wbiję, to widzimy się dalej, bo nie chcę, żebyście się śmiali ze mnie, jak mi skorupki będą wpadać do środka. Dobra, 5 jajek już jest w środku. Teraz dodamy sobie jeszcze jakiś przypraw. To oczywiście pójdzie kurkuma, jak zawsze, troszeczkę. Teraz pójdzie troszeczkę pieprzu. Troszeczkę. I teraz troszeczkę kminku mielonego już. Oczywiście daję. I dodamy sobie jeszcze oleju oregano. Tylko z tym trzeba ostrożnie, nie za dużo. Ja dam 4 kropelki, bo to jest bardzo mocny. I teraz ostatnia rzecz, którą dodaję, bo nie mamy w domu cebuli, akurat nie ma. I dodajemy kapusty kiszonej. Przy okazji nie trzeba będzie soli dodawać. I będzie to taki fajny, ciekawy smaczek, który nam tutaj powstanie. Przynajmniej tak przypuszczam, że taki powstanie, się okaże. <laughs> Że jest to dosyć ciekawy eksperyment też dla mnie, bo nie robiłem jeszcze nigdy tego na takiej bazie. Dobra, teraz wszystko będziemy mieszać. Chociaż nie, dodamy może jeszcze mąki i później pomieszamy wszystko. A jakiej mąki my tutaj teraz użyjemy? Pszenicznej nie używamy, że będzie problem teraz z mąką. Ale mamy taką mąkę.
<laughs> Także jeszcze ciekawiej się robi się eksperyment. Także ładujemy tej mąki. Pominęliśmy wszystkie inne mąki i bierzemy taką. Że może być naprawdę fajnie ciekawie. Dobra, widzimy się, jak to wymieszam, bo to mi znowu chwilkę zajmie. Dobrze. Teraz tutaj mamy masło klarowane i na tym będziemy sobie smażyć. Tu też trochę szpinaku jest na tym. Przed chwilką tutaj był szpinak podgrzewany lekko. Także czekamy, aż się masełko zagrzeje i będziemy sobie piec. Dobrze, i będziemy sobie teraz je tutaj piec. Tej wody, która tam została z tych ziemniaków, nie używałem tutaj. To jest jak najbardziej już płynne dość. Także tutaj nic więcej do tego nie trzeba było dodawać. Jest idealne, tak jak ma być konsystencja. Dobrze. Chwila prawdy. Udało się. Nie rozpadł się, czyli trzyma się idealnie. Konsystencja jest super. I mamy naszego placuszka gotowego. Konsystencja jest dobra. Fajnie ta mąka to związała z jajkami. Super to wygląda. Kolor, jak widzicie, jest całkiem inny niż z białych placków, z tego co pamiętam. Białe placki miały inny kolor. Konsystencja też wygląda troszeczkę inaczej, bo wygląda to tak troszeczkę, jakby to był, może coś w stylu naleśnika. <laughs> Zobaczymy, jak będzie smakować, ale trzeba chwilę podmuchać, żeby się nie sparzyć, bo to jest gorące. To już nie jest jedzenie na surowo. A tu nie wolno sobie poparzyć przełyku. Dobra, to próbujemy.
Smakuje bardzo fajnie, ale dodajcie soli do przepisu. Jednak sama kapusta nie dała rady. Czuć, że brakuje soli, bo ja specjalnie nie dałem. Dałem tylko i wyłącznie kapustę kiszoną, ale jednak to jest za mało, żeby było. Czyli jednak troszeczkę soli trzeba dodać do środka. Ja daję zawsze roztwór soli himalajskiej. Taki to już kiedyś o nim wam film robiłem, jak to zrobić, także tutaj bym z dwie łyżki wrzucił, ale zrobiłem tylko jednego, reszta jeszcze jest w misce, także zaraz dolewam soli i robimy resztę. Także eksperyment placki z wyciskarki uważam za udany. Konsystencja jest naprawdę dobra. Nie trzeba sobie pazurów ucierać na tarce, czy palców kaleczyć, czy czasu tracić. No jest to dużo szybciej, no nie można powiedzieć. Bo jak się kiedyś robiło placki ziemniaczane, to jednak czasu schodziło, zanim się to starło. Ja wiem, że teraz są elektryczne tarki, wszystko, ale jak już mamy przy okazji wyciskarkę w domu, to po co kupować jeszcze tarkę, skoro można to tak samo i w wyciskarce zrobić. Także kto dał ten komentarz, brawo dla Ciebie, dobry pomysł, <laughs> nie wpadłem na to. Także, no i mamy coś ciekawego do zjedzenia, czego już dawno, dawno nie jadłem, tylko z innych ziemniaków. Jesteśmy 2 dni później. Powiem wam jeszcze taką pewną ciekawostkę, którą tutaj zauważyłem. Zjedliśmy te placki, oczywiście nic po nich złego nam się nie działo, co było ciekawe i tak troszeczkę się zastanawiałem czemu. Ale jedną rzecz, którą zauważyłem już, jak czyściłem wyciskarkę, bardzo dużo było właśnie takiej skrobi na dole w niej, która się osadziła. Teraz biorę kubek, bo tam był ten sok tutaj, który w tym był. Ten wylałem i nie spojrzałem, bo już był wieczór, ciemno, po prostu zostawiłem kubek i teraz chciałem go po prostu zmyć. I nagle patrzę na dnie, mówię, coś tu jest nie tak. Biorę tą łyżkę, wciskam. Patrzcie, co tu się osadziło. To wszystko z tych ziemniaków wyszło. To jest czysta skrobia, która właśnie wyszła z tych ziemniaków, a ona jest dla naszych organizmów bardzo, bardzo niekorzystna. Tego jest naprawdę masa, bo tam tych ziemniaczków było może z 5 i patrzcie, ile skrobi tutaj wyszło z tego. Tego jest naprawdę sporo. I tego wszystkiego my już nie zjedliśmy, co jest bardzo wielkim bonusem tutaj. I tą metodą właśnie doszedłem do tego, że placki zrobione z wyciskarki przez głupotę, można powiedzieć, przez jedno pytanie, które po prostu mnie zaintrygowało i na które postanowiłem to sprawdzić, doszedłem do wniosku, że jednak można zrobić jakieś dobre, zdrowe placki, robiąc je po prostu w wyciskarce, gdzie ta skrobia cała nam tutaj wyjdzie, bo ja tego soku nie dodawałem do tych ziemniaków, ja go po prostu wywaliłem, który tam był, przez co mniej mąki mi poszło.
I były bardzo fajne. I tego świństwa już przynajmniej nie musiałem zjeść, bo to tu zostało całe i to naprawdę super. Ale w ogóle ile tego jest, to jest masakra. Jeszcze w wyciskarce tego też było pełno, to całe dno było zaklejone tym. I tutaj też, z tych paru ziemniaków. Także można jednak zrobić jakieś zdrowe placki po prostu robiąc je w wyciskarce. Także u mnie chyba wrócą placki co jakiś czas znowu do dania, <laughs> do zjedzenia, ale robione już w wyciskarce. Także z tym jeszcze chciałem się podzielić, bo tak właśnie zastanawiałem się, mówię, co to jest? I tak dziabnąłem to tutaj, a tu patrzę, pełno skrobi. Nie miałem pojęcia, że coś takiego się stanie. Także to jest naprawdę bardzo ciekawy eksperyment. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam.